W dzisiejszym odcinku Spoglądania w otchłań, jak można scharakteryzować rosyjską prasę branżową, skupimy się na artykule z działu Geopolityka. Bohaterem dzisiejszego podcastu jest doktor nauk wojskowych, a także profesor, pan Siergiej Leonidowicz Pieczurow. Widzicie teraz jego zdjęcie. Jest to osobnik zasłużony dla nauki w Federacji Rosyjskiej, a także, oczywiście, generał-major w rezerwie, członek Akademii Nauk Wojskowych. Jednym słowem, uczony. No i cóż pan doktor nauk wojskowych napisał, że trafił do mnie na kanał? Cóż, szanowni państwo, wysmażył artykuł o temacie bliskim naszemu sercu, czyli o Polsce. Artykuł pojawił się trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści sześć w Niezależnym Obserwatorze Wojskowym, będącym poważną platformą, gdzie wszelkiej maści specjaliści opowiadają na tematy, w których się specjalizują lub mają wiedzę. Pan Pieczurow stwierdził, że o historii Polski wie wszystko i się swoją wiedzą podzielił z całym światem. Lecimy z materiałem. Tytuł artykułu: Zdradziecki sojusznik, zadeklarowany wróg. Polskie elity wyznają mściwość historyczną. Autor: doktor nauk wojskowych Siergiej Leonidowicz Pieczurow. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie ma dnia, żeby z Warszawy nie słychać było nieskrywanych rusofobicznych wypowiedzi przedstawicieli tamtejszej elity. A wypowiedź z połowy czerwca, rzucona przez europosła, a jednocześnie byłego ministra obrony i ministra spraw zagranicznych Polski, Radosława Sikorskiego, o niezbędności przekazania Kijowowi kilku ładunków jądrowych celem powstrzymania wojsk rosyjskich, najzwyczajniej w świecie zszokowała wszystkich, wliczając, co jest warte odnotowania, i nieprzyjaciół Moskwy. Natomiast szef Roskosmosu, Dmitrij Rogozin, w ogóle nazwał polskiego polityka idiotą, co w gruncie rzeczy jest prawdą, ale mimo wszystko nie pociesza. Nijak bez Clausewitza. Nie jest dla nikogo sekretem, że Polacy, a szczególnie ich elita, szlachta, ostatnie gdzieś tak dwieście pięćdziesiąt trzysta lat noszą brzemię licznych kompleksów. W pierwszej kolejności są to kompleksy niższości oraz zranionego ego, związane z niezrealizowanymi ambicjami stworzenia własnego imperium, Rzeczypospolitej, a także przyjęcia na siebie roli pana i władcy nad losami, co najmniej, sąsiednich narodów. Wszystko wyszło zupełnie na odwrót. W wyniku nieudolnej polityki związanej ze zbyt wysoką samooceną polskich elit, kraj najpierw padł ofiarą zewnętrznej ingerencji, a następnie rozbiorowi, dokonanemu przez bardziej wyrafinowanych w kwestii międzynarodowej sąsiadów. Pomiędzy osiemnastym a dziewiętnastym wiekiem były cztery takie rozbiory, a w dwudziestym wieku miał miejsce kolejny.
Po pierwszych trzech rozbiorach w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy i tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć Konwencja Petersburska. Wybitny teoretyk wojskowości Karl von Clausewitz zwrócił uwagę na tak zwaną kwestię polską. Clausewitz służył w armii pruskiej i rosyjskiej. Osobiście uczestniczył w niemal wszystkich znaczących kampaniach wojskowych dziejących się na europejskim teatrze wojny na początku dziewiętnastego wieku, więc znał to zagadnienie z pierwszej ręki. Przede wszystkim intrygowało go, jakim cudem tak duży i korzystnie położony kraj, jakim była ówczesna Polska, mógł znaleźć się w zasadzie na marginesie historii, aby później zupełnie zniknąć z mapy Europy. Przede wszystkim, argumentuje Clausewitz, cytuję, ten, kto nie potrafi wyjść ponad poziom anegdot, kto tylko z anegdot buduje całą swoją historię, wszędzie zaczyna od kwestii najbardziej osobistych, jednostkowych wydarzeń i tylko przypadkiem zagłębia losowe tematy. Koniec cytatu. Czyli nie zaczyna od podstaw, od zrozumienia zachodzących procesów, a jedynie od zdarzeń, które łechtają jego ego i tworzą nierealne fantazje. Było to charakterystyczne dla polskiej szlachty w tamtych latach, czyli w okresie niezwykłych zawirowań wojskowo-politycznych w Europie. Clausewitz kontynuuje. Fakt, że państwo mogło zniknąć, będąc podzielonym między trzema innymi państwami, Prusami, Austrią i Rosją, gdzie żadne z tych państw nie musiało wyciągać swojego miecza, jest sytuacją absolutnie unikalną. Jednakże w jego opinii, w cudzysłowie, śmierć Polski w ogóle nie była niewytłumaczalną, jak mogło się wydawać na pierwszy rzut oka. Sęk w tym, że Polska, według słów wojskowego teoretyka, nie zasługuje na jednakową kategoryzację obok innych członków europejskiego koncertu mocarstw. Ponieważ, podkreśla Clausewitz, jest to państwo barbarzyńskie. Jednocześnie Clausewitz celowo podkreśla, że nie chce mówić nic pogardliwego o polskim narodzie i nie chce tą kwestią uzasadniać rozbiorów państwa, a jedynie spojrzeć na fakty takimi, jakie one są. Na moment rozpoczęcia rozbiorów Polski państwo to w gruncie rzeczy nie grało żadnej roli politycznej. Było jedynie kością niezgody dla innych. Nieubłaganie i celowo zmierzało w kierunku stania się rosyjską prowincją. Ale pytaniem zasadniczym jest, czy było to Rosji potrzebne? Ze swoją strukturą państwową i stanem spraw wewnętrznych Polska po prostu nie mogła długo przetrwać jako samodzielny byt. Chyba że przywódcy narodu polskiego chcieliby coś zmienić. Ale, jak zauważa Clausewitz, ci przywódcy Sami byli jeszcze zbyt barbarzyńscy, by chcieć takiej zmiany. Ich bezgraniczna lekkomyślność szła w parze z chaosem w państwie, przez co staczali się w przepaść. Podsumowanie Clausewitza brzmi jak wyrok. Nie wolno, aby uchowanie się państwa leżało całkowicie w gestii innych państw. No i co? Czy były wyciągnięte wnioski? Czy polska szlachta zmieniła zdanie? Przeanalizowała upokarzający rozbiór własnego państwa? A gdzie tam? Te same grabie. Kongres Wiedeński tysiąc osiemset piętnastego roku i kolejny rozbiór Polski. Po raz kolejny pozerstwo, epatowanie, znowu przesadne, nieuzasadnione żądania. Po raz kolejny niewłaściwy dobór patronów sojuszników. Jednym słowem, te same grabie. Dopiero w wyniku pierwszej wojny światowej w gruncie rzeczy nowo powstałe państwo polskie otrzymało szansę na udowodnienie swojej żywotności. Przez kolejne dwadzieścia lat Polska widniała na mapie Europy w postaci półfaszystowskiego tworu. Tylko po to, żeby w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, po raz piąty w ciągu półtora wieku z hakiem, Polska została ponownie podzielona i straciła niepodległość. Jednocześnie Polska tak bardzo uprzykrzyła życie swoim sąsiadom, i nie tylko im, że po raz kolejny okazała się być porzucona przez wszystkich. Acz przy akompaniamencie żwawych obietnic anglosasów pomóc, aleś kiedyś tam później. Dla wytłumaczenia tego stanu rzeczy wystarczy przytoczyć dwa epizody związane z zachowaniem i decyzjami ówczesnej polskiej elity. Po pierwsze, absolutnie nikczemne stanowisko polskiej elity, które przybrało formę aprobaty dla nieludzkiego traktowania jeńców wojennych Armii Czerwonej po cudzie nad Wisłą. Tak Polacy nazywają centralny epizod radziecko-polskiej wojny tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Kiedy to dowódca armii, Tuchaczewski, stał na przedmieściach Warszawy, ale był rozgromiony i zmuszony wycofać się w hańbie. Ale to w żaden sposób nie usprawiedliwia faktycznego wymordowania w polskich obozach koncentracyjnych rzędu osiemdziesięciu tysięcy jeńców Armii Czerwonej, co w tamtych czasach było bezprecedensowe i wstrząsnęło całą Europą. Polacy natomiast mówią jedynie o szesnastu tysiącach umęczonych. Tak jakby mowa była nie o ludziach, a o owadach. Innym przykładem nieadekwatnego zachowania polskiego kierownictwa było upoważnienie swoich wojsk do wkroczenia na teren regionu cieszyńskiego, ówczesnej Czechosłowacji. Miało to miejsce od razu po słynnym układzie monachijskim, dokonanym przez zachodnie mocarstwa w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, kiedy to Czechosłowacja została okupowana przez Hitlera i zakończyła swoje istnienie. Polska od razu pośpieszyła urwać swój kawałek, co położyło kres istnieniu tego państwa. Nawet Winston Churchill, późniejszy zadeklarowany sojusznik Z S R R w drugiej wojnie światowej, pogardliwie nazwał Polskę hieną Europy, kierowaną przez najpodlejszych z podłych. Nieodrobione lekcje. Jeszcze raz przypomnijmy tezę Clausewitza. Interes zachowania państwa leży całkowicie w rękach samego państwa. Po klęsce w błyskawicznej wojnie z Niemcami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku polska elita państwowa uciekła do Londynu. Przez całą drugą wojnę światową w większości przypadków starała się jedynie dokuczyć Związkowi Radzieckiemu, którego postrzegali jako wroga, prawie na równi z Niemcami, więc zajmowali się intrygami, będąc pod brytyjską kontrolą, nie oferując nic konstruktywnego, co mogłoby przyczynić się do wyzwolenia swojej ojczyzny. Swoją drogą, po ataku hitlerowskich Niemiec na Związek Radziecki, Moskwa i Londyn szybko uzgodniły, że z Polaków, którzy w chwili wybuchu wojny znajdowali się na terytorium Z S R R, należy utworzyć polską armię, która miała działać w koordynacji operacyjnej pod przywództwem naczelnego dowództwa Z S R R. Do połowy jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na terenie Z S R R i z jego pomocą utworzono trzydziestotysięczną polską formację pod dowództwem generała Władysława Andersa. Jednak z powodu intryg politycznych sztabu dowodzenia wspomnianej formacji eksperyment zakończył się niepowodzeniem. Polacy musieli być ewakuowani do Iranu pod kontrolę Brytyjczyków, choć mogli się przydać, na przykład w czasie zaczynającej się bitwy nad Wołgą. Generał Siergiej Sztemenko wspomniał później, w cudzysłowie, ponieważ zobowiązania podjęte przez Polaków nie zostały wypełnione, rząd radziecki uznał całkowicie niemożliwym dalsze formowanie polskich wojsk w granicach Z S R R. Niemniej jednak Moskwa dokonała jeszcze jednej próby wciągnięcia Polaków w walkę z niemieckim nazizmem. Tym razem stawiając nie na emigracyjny rząd w Londynie, a na tak zwany Związek Polskich Patriotów. Na początku była sformowana pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. Już pod koniec lata tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego na jej bazie był utworzony pierwszy polski korpus, a następnie pierwsza polska armia. Później, po połączeniu z partyzancką Armią Ludową, koniec końców przeistoczyła się w tak zwane Wojsko Polskie. I tak oto, będąc częścią pierwszego frontu białoruskiego, Polacy doszli do Berlina.
W związku z tym chciałoby się przypomnieć, że po zakończeniu wojny w Polsce popularna była następująca rymowanka. Wojsko polskie zdobywało Berlin, a Armia Czerwona im w tym pomagała. Charakter pisma jest sam w sobie charakterystyczny. Widzimy tutaj rzekomą autoironię, acz ona jedynie podkreśla skrajną narodową samoocenę. Sojusznicy prowokatorzy. Ale na drodze do zwycięstwa było jeszcze niemało trudności w relacjach z polskimi sojusznikami. W podziękowaniu za oswobodzenie państwa, za które poległo około sześćset tysięcy żołnierzy Armii Czerwonej, polskie władze w geście wdzięczności obecnie demontują poświęcone poległym pomniki. A pod koniec wojny, wbrew proradzieckim polskim formacjom, Brytyjczycy zorganizowali na polskich terenach okupowanych i przylegających terytoriach tajną organizację wojskową nazywającą się Armia Krajowa. Dowódca tej armii, generał Stefan Rowiecki, kierując się instrukcjami z Londynu, znalazł sposób, żeby walczyć na dwa fronty: przeciwko niemieckim okupantom oraz przeciwko Z S R R. Generał Rowiecki i jego londyńscy patroni cynicznie kalkulowali. Po wojnie wykrwawionym radzieckim oswobodzicielom nie będzie nie do Polski i ona z pomocą Zachodu odrodzi się jako nowa Rzeczpospolita. Jednakże nie pykło. Zachód koniec końców po negocjacjach oddał Polskę Sowietom. Ale mimo wszystko te marionetki porządnie napsuły krwi i nerwów wojskom radzieckim. Zresztą, nawet po ogłoszeniu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, trochę później włączonej w Sojusz Socjalistyczny, a także dowodzony przez Z S R R wojskowo-polityczny blok Układu Warszawskiego, problemów Moskwy z Warszawą było, jak to się mówi, po gardło. Znać swoje miejsce. Na początku wszystko układało się mniej więcej pozytywnie. Związek Radziecki, aby przebłagać obrażonych Polaków. W zamian za zachodnią Białoruś i Ukrainę, które przyłączono do Z S R R, wydębił przyłączenia do Polski terenów rdzennie niemieckich, o wiele przewyższających terytorialnie tereny utracone, jednocześnie będących bardziej rozwiniętych. Niemniej jednak, obeznany w politycznych intrygach Józef Stalin doskonale rozumiał, z kim ma do czynienia. Wiedział, że nie patrząc na formalną ideologiczną jedność, nieodłączne kompleksy sojuszników znad Wisły, nie uda się wyplenić w jeden dzień. Jest to pracochłonny i kosztowny proces. W związku z tym, nawiasem mówiąc, warto zwrócić uwagę na następujący fakt. Aby zwalczyć wrodzoną arogancję ówcześnie rządzącej polskiej elity, Stalin podarował Polakom iście carski prezent. Na miejscu zburzonego w latach dwudziestych w centrum Warszawy prawosławnego Soboru Świętego Aleksandra Newskiego, najwyższego budynku w mieście, rzekomo krzywdzącego uczucia narodowe Polaków. Za środki Związku Radzieckiego był zbudowany równie wspaniały stalinowski wieżowiec, Pałac Kultury i Nauki. On również był najwyższym budynkiem Warszawy i jest nim do tej pory. I miał przypominać Polakom o przestrzeganiu zasad dekorum, stosowności. Nie mniej, a może i bardziej symbolicznym krokiem było wyznaczenie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku marszałka Konstantyna Rokossowskiego na stanowisko ministra obrony Nowej Polski. Rokossowski był w połowie Polakiem, w połowie Rosjaninem. Oba symbole aroganccy Polacy byli zmuszeni przełknąć. Swoją drogą pałac stoi do tej pory, choć nieraz padała propozycja zburzenia tego symbolu komunistycznego totalitaryzmu. Z kolei radzieckiego marszałka pod naciskiem polskich władz trzeba było odwołać już za Chruszczowa. Niespełnione nadzieje. Pojednawcza polityka Moskwy wobec Warszawy była prowadzona od końca lat czterdziestych do połowy lat pięćdziesiątych. Później lejce osłabły. Przywództwo Z S R R, które doszło do władzy, na czele z niewykształconym i nierozważnym Nikitą Chruszczowem, jakby zapomniało, a może i nie zapomniało, z kim ma do czynienia. Sytuację w dużym stopniu pogłębiły klęski na wewnętrznej, gospodarczej arenie Z S R R. Oznaczało to zmniejszenie możliwości zapewnienia braterskiej pomocy satelitom, z reguły ze stratą dla siebie. Ale i wróg, jakim był kolektywny Zachód, również nie spał. To wszystko nie mogło nie odbić się na sytuacji wewnątrz Sojuszu Socjalistycznego. Kontrrewolucyjne powstania na Węgrzech tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty i w Czechosłowacji tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, mimo że zduszone siłą ognia, dały potężny impuls do destabilizacji sytuacji w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Jak się okazało, to właśnie ona była najsłabszym ogniwem. Trzeba pochylić czoła przed zachodnimi specsłużbami. W odróżnieniu od zbrązowiałych i straciwszych czujność oponentów w Moskwie. Oni doskonale znali wszystkie bolesne punkty radzieckich satelit i przemyślanie szykowali akcje, aby później zrealizować w potrzebnym momencie.
A kogo jak kogo, ale swoich geopolitycznych klientów, Polaków, oni zbadali, jak to się mówi, wzdłuż i wszerz. I mówimy nie tylko o bardzo licznej, ogromnej polskiej diasporze w państwach anglosaskich, ani nie o wysoko postawionych przedstawicielach tego narodu. Wspomnieć można chociażby Zbigniewa Brzezińskiego. Sprawa w dużej mierze polega na mentalności narodu polskiego, który mimo upływu wielu lat, pełnych narodowych upokorzeń, nie utracił poczucia wyższości nad innymi nacjami i narodowościami, w szczególności nad sąsiednimi. Ile byś nie karmił Polaka? Tym właśnie w pierwszej kolejności tłumaczy się moment wyprowadzonego uderzenia przeciwko socjalistycznemu sojuszowi, dokonanego przez Zachód, poprzez wybór w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym kardynała Karola Józefa Wojtyły, papieżem o imieniu Jan Paweł drugi. To był pierwszy w historii pontyfik Słowianin, na dodatek zadeklarowany rusofob. I był to doskonały sposób na zbałamucenie Polski, której populacja zawsze odznaczała się wysoką religijnością, z czym nie mogła sobie poradzić cała komunistyczna ideologia. Interesujące jest wyjaśnienie pewnego polskiego historyka przyczyn antypatii wschodnich Słowian wobec Lachów. W jego opinii wynika to z wcześniejszej zdrady Polaków prawdziwej, to jest prawosławnej wiary, i konwersji na katolicyzm. Wspomnijmy nawiasem Nikołaja Wasilewicza Gogola i jego Tarasa Bulbę. Ani polskie ogólnokrajowe strajki zorganizowane przez Związek Zawodowy Solidarność na czele z po raz kolejny uczciwym, ale nielubiącym Rosjan Lechem Wałęsą, ani antyrządowe demonstracje. Nic nie dokonało tak potężnego uszczerbku na relacjach polsko-radzieckich, jak aktywna, wojownicza działalność papieża Polaka. Bardzo szybko władza komunistów zachybotała w całej Europie, a dalej runął reżim i w cytadeli marksizmu, w Moskwie. Nowe czasy, stare cele. Wydawałoby się, że cel został osiągnięty. Zreformuj i stwórz to, o czym marzyłeś te wszystkie lata opresji. Ale nie. Elita, która zakorzeniła się w warszawskich strukturach władzy, po raz kolejny czuje swędzenie, po raz kolejny czegoś jej brakuje.
Znowu pojawiają się historyczne żale i nieposkromiona chęć wyrównania rachunków za dawne upokorzenia z sąsiadem ze wschodu. Tutaj zresztą przypomnieli sobie i o problemie Katynia, czyli rozstrzelanych przez Stalina w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku jeńcach, oficerach Wojska Polskiego, na przedmieściach Smoleńska. W czasie kolejnego rozbioru Polski Moskwa nieraz oficjalnie przyznawała winę radzieckiego reżimu w tym wydarzeniu. Wybudowała memoriał pod Smoleńskiem, ale Warszawie ciągle mało. Tutaj przydała się również tragedia z rozbitym dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku pod Smoleńskiem samolotem z polskim prezydentem Lechem Kaczyńskim i towarzyszącą mu delegacją, którzy zresztą lecieli oddać hołd ofiarom stalinowskich represji. Obiektywne i dokładne śledztwo wykazało, że winę za katastrofę ponosi polska załoga samolotu prezydenckiego. Ale nie, po raz kolejny, winna Moskwa. Rusofobiczna obsesja Polaków jest oczywista dla wszystkich, zresztą nie tylko w Rosji. Ale oficjalna władza w Warszawie dalej rozdrapuje rany. Względnie niezależni i trzeźwo myślący polscy politycy próbowali przemieścić akcent na inną, większą tragedię, tak zwaną rzeź wołyńską. W czasie drugiej wojny światowej z rąk banderowskiej ukraińskiej armii powstańczej zginęli Bogu ducha winni Polacy, w większości ludność cywilna Wołynia. Szacunkowo do czterdziestu tysięcy ludzi. Jednocześnie proponowano obecnym duchowym następcom Bandery w Kijowie pokajać się, ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami. A gdzie tam? Kijów milczy, a Warszawa również ucichła. Czuć rękę anglosasów. Najwidoczniej zaproponowali Polakom przełożyć rozliczenia na lepsze czasy, a obecnie skupić się na walce z Moskwą. Dziwi krótkowzroczność reżimu kijowskiego, który nie rozumie, że nie uda się uniknąć pretensji ze strony Warszawy. Niemniej jednak reżim kijowski, który ogłosił Stepana Banderę bohaterem narodowym, dziś w paradoksalny sposób próbuje zjednać sobie Polaków. Płaszczy się przed nimi jak może, aż do zachęcania wprowadzenia polskich wojsk na tereny zachodniej Ukrainy. Jakby nie zdając sobie sprawy, że już nigdy nie uda się wygonić stamtąd Polaków. A tematy winy historycznej oraz historycznego rewanżyzmu tak czy inaczej na pewno będą przez Polaków poruszone. Tymczasem z rozkazu oficjalnej władzy w Warszawie, ku uciesze spadkobierców Bandery, Ukrainę stopniowo zalewają uzbrojeni Polacy ochotnicy. W połowie czerwca naliczono ich już około dwóch tysięcy. I nie jest to problemem, uważają w Warszawie, że jedna piąta tych oswobodzicieli od Moskali już oddała Bogu ducha.
Najważniejsze, że jest precedens. Pazur został wbity, ptaszkowi kaplica. Chciałoby się zakończyć na jakiejś pozytywnej nocie, ale niestety nie widzę żadnych oznak oświecenia wśród polskich elit. Jeśli sytuacja będzie nadal iść w tym kierunku, niedługo zacznie majaczyć kolejny rozbiór Polski. Koniec. Tak właśnie pisał doktor nauk wojskowych, profesor, autor pięciu książek, Pieczurow Siergiej Leonidowicz. I pisał nie na łamach jakiejś prawdy albo Cargradu, a poważnego magazynu wojskowego w rubryce Geopolityka. Uwielbiam, kiedy o temacie Polski piszą Rosjanie i dają swoją perspektywę. Jak pewnie wielu z Was zauważyło, w paru miejscach były otwartym tekstem napisane kłamstwa. Ale zamiast się nad nimi rozwodzić, chciałabym po prostu podsumować, że cały ton tego artykułu, ewidentnie będący mieszanką histerii, rozczarowania i złości, jest czymś wspaniałym i trudnym do skopiowania. Fascynuje mnie ten zawód rzekomo starszego brata ze wschodu, który kiwa głową nad niesfornymi Polakami, którzy śmią śmieć całkowicie odcinać się od Moskwy, nie doceniać rzekomej łaski, jaką było życie pod rosyjskim i radzieckim zaborem, a obecnie jeszcze rozliczać Moskwę ze zbrodni przeszłości. Ach, tylko w Rosji. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Was pożyteczny i dowiedzieliście się czegoś nowego, nie tylko o Rosji, ale również o Polsce i was samych. Wrednych, rewanżystowskich i pod kontrolą anglosasów. Wot tak. Napiszcie w komentarzu, jak bardzo zgadzacie się z wizją i wykładnią historii pana doktora Pieczurowa. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie do końca. Do usłyszenia już niedługo. Kolejny materiał mam gotowy w osiemdziesięciu procentach. Przez Chersoń musiałam przerwać, ale znowu do niego zasiadam i niedługo na karcie społeczności napiszę kilka słów kontekstu. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do następnego. Pa, pa!